Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku teleturniej Va banque. Dzisiaj poruszę temat najnowszej wersji słowackiej, która powróciła do tego kraju po piętnastu latach przerwy. Nazywa się Riskuj i jest emitowana od piątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na antenie telewizji Joj. Prowadzącym jest Duszan Ambroż. Duszan Ambroż. Jest, emisja trwa yy, od poniedziałku do piątku po godzinie siedemnastej. I właśnie yy, zasady tej najnowszej słowackiej wersji teleturnieju Va banque no są bardzo podobne do wersji polskiej. Może skupmy się na różnicach. No bo różnice to takie, że y, mamy inne grafiki oczywiście, inne studio, e, trochę in, inne, no jak już powiedziałem, formy, inne pulpity, no inna scenografia. Ale y, są też y, elementy spójne. No jest tablica, na niej sześć kategorii. Pod tymi sześcioma kategoriami po pięć haseł, na które trzeba odpowiedzieć pytająco. Ciekawostką jest fakt, że podobnie jak w Polsce, w słowackiej wersji mamy premię. Czyli Daily Double w wersji słowackiej to również jest premia. No i oczywiście wszystkie stawki są w euro. No i tutaj mamy taką bardzo ciekawą, ciekawą rzecz, że mm, w rundzie pierwszej stawki to dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt i sto euro. To są stawki pod każdą z sześciu kategorii. No i właśnie tutaj zachodzi pewna różnica, która dzieli obecnie nadawaną wersję słowacką od innych wersji na świecie, w tym od wersji polskiej. Mianowicie stawki z rundy drugiej nie są w żaden sposób dwukrotnością stawek z rundy pierwszej, bo gdyby tak było, to by było czterdzieści, to by było osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, sto sześćdziesiąt i dwieście euro. Ale tak nie jest. W rundzie drugiej mamy nieco wyższe stawki niż wymienione. Mianowicie pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście i dwieście pięćdziesiąt euro. To są stawki z rundy drugiej, które, jak już powiedziałem, nie są w żaden sposób dwukrotnością stawek z rundy pierwszej. Czyli tutaj mamy porządny, porządną, porządny odchył na tle właśnie innych wersji teleturnieju Va banque. No ale podobnie jak w Polsce mamy dwie rundy i finał. No a w finale no, scenografia się trochę zmienia, ponieważ w czasie pierwszej i drugiej rundy jest taka sama raczej. W finale mamy jedno pytanie z jednej kategorii. Jak widzicie, hasła, wszystkie hasła wyświetlają się na tej wielkiej tablicy. No i cóż, no i na to pytanie trzeba odpowiedzieć. Najpierw trzeba poznajmy kategorię, trzeba obstawić. Wyświetla się hasło, na które trzeba odpowiedzieć pytaniem, no i tyle. No i ten, kto ma najwięcej pieniędzy, ten Ten zostaje mistrzem. I ten wygrywa odcinek teleturnieju Riskuj. Bo no bo jak już yy, powiedziałem, tak się nazywa najnowsza wersja teleturnieju Va banque. No na Słowacji. No bo taka jest, bo to jest właściwie taka, właściwie taka mm, też taki paradoks lekki, że na Słowacji były dwie równoległe wersje Va banque. Pierwsza to Pokuszenie na antenie Markizy z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do dwa tysiące sześć i druga to Riskuj z lat dwa tysiące dwa do dwa tysiące siedem ze stacji Joj. No i właśnie Jojka, T V Joj powróciła do tej swojej wersji. No i to jest jedyna wersja na Słowacji, która jest, która jest w użyciu, że tak powiem. Dobrze. Tak wygląda najnowsza słowacka wersja teleturnieju Va banque, czyli Riskuj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster.